On jest.
No.
Oj, to jest przypał chyba.
<laughs> Spierdolił.
Nie, złoty ptak mi sprzed ryja.
Widziałem.
Nie, ziomek, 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 ziomek. A! Zostaw mnie!
Biegnie z tobą? A, nie spodziewał się tego.
No on chciał mnie zakilofować, ale jeszcze jego ziomek biegł. Gdzie on biega? Nie ma.
Ja muszę widzieć. O! Uciekać!
O! Otworzyłam drzwi na ziom.
Siema. Ja jak. O, co jest?
Co?
Co jest? Tigur! Tigur!
Czemu ty siedzisz tam?
Ja nic nie mogę zrobić. Ja nic nie mogę zrobić. Możesz jechać?
Czekaj.
Nie mogę nic.
Ja też nie!
O! No nie, no siedzisz na... Gdzie ty jesteś?
Ja jestem niby w samochodzie
Odsuń się.
A ja...
nadal.
Ale samochodu nie ma.
Co ci się stało?
No nie! Nie!
O Boże.
<laughs> Harakiri.
Nie!
No giń. Żebym kartę mógł zebrać.
Co ci się... O Boże.
Ja pierdolę.
Przykro mi, popsułeś się. Chciałbym ci pomóc, ale byłeś popsuty.
Co nie?
Jak masz ammo do auga, to rzucaj.
Ale to...
Ja nie mam ammo, no ci nie pomogę.
Ej, jeszcze...
Wróciłem.
Aha, oni są jeszcze tu. O.
Zabiłem jednego.
Oj chuj.
Lecę.
Leżeć, kurwa.
Zajebiście. Już wyciągłem.
Ile miałeś apteki, Kinga?
Jedną. O kurwa.
Ja pierdolę. Zbierz aptekę i wróć do mnie.
Kurwa, nie zdążę, bo to po 5 bije.
Gdybyś od razu poszedł.
Rzuć!
Nie!
Blisko, blisko, blisko pomocy, blisko. Ała, ty kurwo. Masz plecy. Co jest? A to jakiś bot.
No mój bot. Nie! Nie zdążyłem.
To mi to pierdoli, to mi to tu gada. To jest ziomek. Powaliłem jednego.
Biegnie drugi. Jest sobie pod domem.
No.
Ty co jesteś?
Gina.
No kurwa, on ma to.
Już dwóch. Tu jest, tu jest, tu jest.
No właśnie.
Biały ma. Leży.
No ja próbuję dobić, bo ginie. Jeszcze jeden, jeszcze jeden, na schody, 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 uważajcie.
Jeszcze jeden.
Spadł.
Dostał?
Ej, 5 HP, lecz, lecz, Kinga, lecz! Zajebiście, byku. Mam chłopa na sobie.
No ja biegnę, ale no, nie mam ciągle sprinta.
Kurwa, nie wiem. Jak on strzela. Ten miał minus 100 kewa. I tu został jeden.
No kurwa.
Nice. Dobra.
<chuckles> <laughs> Dobra, jedziemy, dzieciaczki. <laughs> Ej!
Oj.
Ej.
Ty powinni kurwa wyjść, co nie?
<chuckles>
To...
O, oj, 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 oj.
Oj, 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 oj.
Oj, Kinga, oj, oj. <laughs> Jakby ktoś to widział, że my stąd wyjeżdżamy na ciuchci.
<laughs> <chuckles>
To są ludzie, widzą nas! <laughs>
No są.
Kurwa, strzelił do mnie.
Ej, tu też jest kot.
O, ale to stałem! Willi, <laughs> wszyscy się schowali, Willi na środku.
O! Podbiegają.
Kurwa. O nie.
Powaliłem jednego. Biało ma. Mało, bardzo miał, bardzo, bardzo, bardzo mało, bardzo mało. Ale Kinga tam plecy im napierdala.
Dobrze.
Wziął kumpla.
Tu jest.
Ja podnoszę z Kingę.
Daj, Tigur, bo jesteś sam.
Dobra. Zabiłem go.
Okej.
Nagrodę biorę legendarnego auga.
Ale zabijesz wszystkich? Tak.
Dużą potę.
Macie jeszcze jedną małą?
Tu jest jedna duża. Kurde, tu są duże i małe. No nie biorę, jak macie.
Ja mam jeszcze duże. Mieli leczenie jakieś?
Leczenie nie. No to co widzicie, nie?
Auk jest dla Tigura.
A nie, ja już wziąłem. To jest inny.
To jest drugi.
Auk jest dla mnie.
I to nie jednego. Help.
Chuja trafiłem. Dostał dwa razy.
86 1 dostał.
Powaliłem jednego.
Bardzo low, bardzo low.
Leży. Ła, nie wiem skąd, z góry i tu jeszcze z naprzeciwka.
Biało.
Leży. Jest z góry, z góry, z tego. Skitrać się do budynków.
Siema.
Kurwa, zamknij te drzwi. O.
Siema. Znaczy no... O, zajebałem komuś z granata. Gadasz z sensem. No, tyle mogę powiedzieć.
No, no gadasz z sensem, no.
Tam jest...
Wiem, strzelam do niego. Ma biało. Leży.
A, tam jest jeszcze jeden.
Jeszcze jeden jest, też ma biało.
I ten drugi też leży. <laughs> Też miał biało.
Też leży. Dobijcie ich, bo to dostajecie wtedy. I tam jeszcze z tyłu jest jeden. Ła.
Tu jest drugi skład.
A, plecy, plecy, plecy. Tu.
Skąd?
Jeszcze jest drugi skład.
Dobra. Dostał?
Leży.
W tym budynku są chyba.
<laughs> Jeszcze jeden. Kurwa, przyszliśmy z Kingą, od razu lecimy z ludźmi.
Kurwa.
O, dzień dobry. <laughs>
Wysiadka na was, jazda w nich.
Tylko nie na blisko, bo wiesz, pali się wszystko.
Tu się pali. Dostał.
Porobił mnie tym, że się zablokował, kurwa.
Leży. Ja mam dwie połówki jak coś. O, wszedł gość. Jeden leży.
Ale dostał. Dostał.
Jego ziomek. Ja mam low. Nice.
O, karta.
Nice.
Ho, ho, ho.
Chłop. Tu jest chłop.
Za górką.
Tu jest chłop.
Tu ma w chuj biało. Oboje mają po... No, biało.
Ej, na mnie jest. Ja myślałem, że ten ma biało tu. Teraz miał.
A, wy z innymi się strzelacie. <laughs>
Nowy rząd głowy, bo ją. Pierdolę.
Ej, strzelałem.
Dobra, spróbuję z tą PM.
Kurwa, nie no, szanujmy się, to jest ten chujowy PM.
<laughs> No ja też go mam, ale nie no, spróbuję.
Nie, ja wyjebałem, wolę na dwa shotguny, kurwa, popierdalać.
To jest auto, to jest auto, to... Nie, tak, to jest auto.
Dostał.
Też dostał?
Dostał.
Nie ma chyba kawa.
Uważaj, Tigur.
Dobrze, że go przejechałeś, wymieniam tego PM-a.
<laughs>
Złotego.
O Jezu, ale chujowo to strzela.
Oj, mam kogoś.
Powaliłem.
Mam beczkę. Taką, wiecie, taką dużą, dużą beczkę.
Ej, o fuck. No nie, no przecież nie da się na to, jak on ten bębenkowy.
Nie no, gdzie ty pinguj, gdzie to? Ktoś do mnie strzela w plecy.
Tu jest za kamieniem.
No, loa ma w chuj. Nie trafiłem ostatnim strzałem.
Ktoś u mnie był na plecach chwila.
Tu.
Ale patrzy na mnie, nie mogę.
No patrzy.
Ja nie mam broni. Ja mam PMA.
A on jest pewnie gównem.
Gdzie jest? Gdzie jest?
Poszedł sobie, jest za ścianą. Jest na ścianie.
O kurde, nawet nie wiecie, jak to nie strzela.
Stoi.
A wiem, którego masz PMA. Jest teraz tutaj.
On jest tak ciulawy. Czemu on stoi w miejscu? Halo?
Tu jest jego kumpel. Dawaj mi tą koronę. A, już mam.
Bo ktoś zaznaczył ten tartak i ja myślałam, że tu jest zaznaczone na...
Ja oznaczyłem, ale ty powiedziałeś szemrane szyby.
Ja pierdolę.
No mówię, dobra, lecimy. I wcisnąłem spację. Lecę.
Ja chciałam na szemrane, ale mi się ten znacznik powalił. Tu jest dwóch chłopa ogólnie.
Lecę, ale mam dwa shotguny i PMA.
Trzech.
Stój, stój, stój.
No, okej. No, mam 10 HP. 8, 7, 6. O. Ale oni tu biegną. O, masz jakąś broń? Co mam?
O kurwa. Czej?
Dobra.
Gdzie oni się walą?
Powolutku, powolutku.
Leży, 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 leży. Kurwa, biegną tu. Uciekaj, uciekaj. <laughs>
Kurde, nie widzę.
Powaliłem?
Leży, leży, leży. Jeszcze jeden, jeszcze jeden. O!
No nie mam broni!
Mało, nie mam amunicji!
Znaczy nie mam obo, nie mam obo, nie mam obo!
Ja mam dwie tylko w <laughs> Szybko.
<laughs> Dobra, dzięki ty.
Dobra. Jaka napierdalanka tu jest.
Oj, chyba wiem, co będzie. Gdzie? Gdzieś tam.
Ej! A to we mnie, we mnie, we mnie, we mnie.
Powaliłem.
Nie. Dobra, no.
To co? To jest jeszcze inne.
A tu jest jeszcze.
Mam. Zabiłem.
Nie, nie.
Spadł od razu.
Masz.
Tu nie ma kewa, tu nie ma kewa.
Uciekł do domu.
W domku jest, w domku jest. Tak, tak, tu w tym miejscu jest beka używana. Spadł mu kew. Dwóch tu jest tylko dwóch.
Dostał.
Obu kew spadł.
Co on tam kurwa buduje?
Dostał.
Dostał 45. Maloła fest.
Dojazd chyba.
Maloła fest, zabijasz go chyba tym.
Ej, coś strzela chyba.
Dostał. Dobra, mam killa. Dobra, przypał jest fest.
No.
Mamy najgorszą pozycję.
Ej, do kosza, do kosza jak wejdziesz, to się tepasz gdzieś. A, w to samo miejsce.
<laughs>
Aha.
Na górze, na górze.
<laughs> Nice.
Na nas.
O kurwa. Jeszcze z lewej, ja pierdolę.
Ta, dwa składy.
Ja pierdolę.
Na razie się kitrajmy i...
O, widać, nie. O, widać, widać, widać go.
Ta łeb tylko było widać.
Jeden bez kewów.
Dobra.
Po lewej.
Sorry.
Drugi bez kewów.
Dostał.
Powalony, jeden jest powalony. Bez kewów, bez kewów. Loła ma. Powalony, powalony.
I co to wszyscy? Nie, skacze.
Nie, jeszcze jeden. On tam nosi kumpli. Dobra, dobra, oni już nam nie będą zagrażać. Zajebiście. Dobrze, że ktoś to tu wyczaił, że
A teraz ci.
Powaliłem kogoś.
można. W burzy!
Strefa dojebała.
W burzy.
Nie macie kewów?
Nie.
Małe? Mam. Masz dwa.
Zabiłem.
Dobra.
A gdzie są tamci?
Tu jest dwóch ziomków na mnie. Tu.
Mało ma.
Powalony.
Zabity.
Dobrze, zajebiście.
Dobra, leżą.
A tam na daleko jest jeszcze. Skład. Tam.
Biją się, biją się.
Powaliłem jednego.
Nice.
Kurde.
Ale z nich rzeczy lecą.
Ej, oni ze strefy, tam jest nadal skład. Oni ze strefy wyszli dopiero.
Nie widzę.
Tam gdzieś się powalili.
Tam za drzewem.
Dostała.
Tu jest.
Dostała, dostała, dostała. 40 panów.
Dostał 20.
Dostał. Biało ma.
My mamy 3 na 3.
Dostała.
Strefa.
O, właśnie ta, co tu biegnie.
Tam za ostatnim drzewem. Kogoś zabiłem. Ale nie wiem kogo.
Dostał.
Mamy 3 na 3, trzeba to jakoś...
Kurwa, no strefę mają.
O, chyba z tym, że mają strefę.
Od lewej mi się nie uda. No nie.
Po prostu przeładujcie wszystko i patrzcie do góry.
3 na 2 jest.
No. Dostała.
Aha, dobra. Dostał, dostał, nie ma kewa, nie ma kewa, nie ma kewa. Jeden nie ma kewa. Czarny nie ma kewa.
Leży? I ten bez kawa został. O! Ho!
Dobra, no.
Ho!
No jest.
Ho, ho!
Ale kili.
Ja 11.
Myrciu, dawaj. Ja mam 10.
3,5 tysiąca damage'a.
A. A to jest ten zestaw za 15?
Ta.
A, to ja go zawsze biorę.
Zebrałeś wszystkie, Myrciu?
Nie. Jeden brakuje.
Czemu tu się pali?
Nie pytaj.
Nasze zlecenie.
No właśnie mi też.
O, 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 o.
Myrciu.
To do nas, znaczy do mnie.
Ale
Biało ma.
Dostała.
Leży.
Biało, biało.
Head shot to...
Sama była? Nie. O, wychylił się.
Chodź na górę.
Biało ma. Jeden powaliłem jednego.
Dostał, biało ma. Leży.
Leży drugi.
Leży drugi.
pingujcie od razu.
Przy nim jest.
Dostał.
Biało ma.
Biało, fest.
Leży.
Tu jest drugi.
Jeszcze jeden. Dostał.
Dostał.
Biało.
Leży, nice.
Zabiłem.